Siemano wszystkim na moim kanale Kazik Bożówka. Dziś wam pokażę o te niesamowite gry Pegazus. Patrzcie i zobaczcie, jakie przez tyle lat były te gry. Nikt ich już nie pamięta. Trochę niewyraźnie widać tutaj. <clears throat> No, naklejka zedarta. Pokemony. Tu jakaś też. O. To jest pierwsza dyskietka, jaką mam. To mam pamiątkową. <clears throat> Tu jest Super Mario na tym bezplastikowym. Miałem 3 sztuki takich samych kiedyś, ale wydało się. Miałem jeszcze czołgi na dyskietce, ale już nie mam. Nie patrzcie. Takie gry. Jak kiedyś nie było komputerów, to się grało <clears throat> godzinami. Ale jeszcze 15 lat temu, teraz mają po 30 lat te dyskietki pewnie. 15 lat temu się grało w te gry. I zobaczcie. Wam pokażę z bliska. No kamera, łap. Chyba widzicie z daleka jak jest. <clears throat> Kubas, ta gra się nazywa, czy coś takiego. Nawet jest na internecie, żeby ją zagrać. No ta gra też jest na internecie, żeby ją zagrać. Żeby zainstalować na komputerze, o, i żeby zagrać sobie, o, widzicie? <coughs> Nawet kontra jest. Gdzieś ja miałem, tylko nie wiem gdzie. Ale jak coś, to wam znajdę. Jeszcze coś tam z tego, bo nie wiem. Takie retro zabytki. No widzicie? Retro zabytki. I mogę ich sprzedać dla kolekcjonera, który kolekcjonuje te dyskietki. Kandridże do Pegasusa.
Sprawne są, działające. Ale Pegasusa nie mam już dawno, to mi pozostało. Gdzieś miałem jeszcze <clears throat> joysticki, ale bez kabli. I zobaczcie, jeszcze raz wam pokażę. O, teraz wam pokażę to. To jest tylko kawałek takiej płytki. Zapędzlowane jakimś tym. Tutaj jest jakiś chip w tym środku, a tu jest jakaś ta sadza, czy jakoś tam, czy to. No wiecie, te takie, co drogę na drogę wylewają. Tylko że to jest utwardziacz taki. I, o, zobaczcie. <coughs> O, i zobaczcie sobie. Tyle lat ta dyskietka ma. Połamana, ma pudełko, ale jest, no ta gra jest w dobrym stanie. A jeszcze powiedzcie mi, jak zrobić do dyskietki pudełko, żeby było nie poniszczone. Chciałbym się dowiedzieć. Ale jeszcze, jak ktoś ma takie dyskietki, kartridże, zgłaszajcie się do mnie w komentarzu pod filmem. Subskrybujcie mój kanał, łapki w górę, komentarze, dzwoneczki. No i co mogę powiedzieć? Że jest u mnie pochmurno i zimno. <coughs> Jeszcze wam pokażę jeszcze raz. O. Patrzcie się. I zaraz filmik kończymy. O. W następnym filmie będą telefony kolekcjonerskie. <clears throat> Widzicie. O. Ci młodsi to nie pamiętają tych gier Kandridż, tylko te starsze pamiętają. Ci co teraz to nie wiedzą, co to jest nawet. Ci takie dwunastolatki czy dziesięciolatki. Ale z powrotem to wchodzi do produkcji, ale bez dyskietek. Chyba bez dyskietkami, nie wiem. No to widzimy się w następnym filmie. Cześć, na razie.